Ostatnie lata to nie był łatwy czas dla sportu w Obornikach Wielkopolskich. Świadczą o tym kłopoty sztandarowych dyscyplin piłki nożnej i piłki ręcznej. Oborniki to jednak miasto i gmina o olbrzymim potencjale, w którym sport odgrywa niezwykle ważną rolę i wydaje się, że nadchodzą dla niego dobre czasy.
Oborniki są niesamowitą doliną potencjału sportowego. W ogóle im bardziej człowiek zagłębia się w zagadnienia, stwierdzam, że mamy niesamowity potencjał, niesamowite możliwości i stąd ten optymizm. Optymizm generalnie buduje się na ludziach. Jeżeli ludzie chcą i potrafią, to trzeba im stworzyć możliwości, prawda?
Powodów do optymizmu jest kilka, na pewno coraz lepsza baza.
W zeszłym roku powstała, a w tym roku zostanie oddana powiatowa hala sportowa mająca siedzibę w zespole szkół zawodowych. W zeszłym roku został oddany kompleks boisk Orlik. Dwa lata temu, w dwa tysiące ósmym roku, właściwie już trzy lata temu, została oddana hala sportowa w Objezierzu. Niespełna półtora roku temu został oddany kompleks boisk sportowo-rekreacyjnych przy szkole podstawowej numer dwa. Wiodącymi dyscyplinami w Obornikach jest piłka ręczna i piłka nożna, tak jak to po prostu jest od dawien dawna. Natomiast w Obornikach szereg dyscyplin takich jak tenis stołowy, karate, motocross, żeby nikogo nie pominąć, pływanie. Są to dyscypliny, które bardzo ładnie się rozwijają, odnoszą szereg sukcesów na arenie tutaj wielkopolskiej, ogólnopolskiej, a w przypadku dyscyplin takich jak karate i motocross też międzynarodowej.
Podstawą sportu w każdej miejscowości są dzieci i młodzież. To z nimi można budować przyszłość. Młodzi piłkarze Sparty Oborniki z rocznika dziewięćdziesiąt siedem zaprosili do zespołu szkół w Obornikach zaprzyjaźnione drużyny do udziału w trzecim noworocznym halowym turnieju piłki nożnej.
Osiem drużyn, z którymi cały czas nasza Sparta spotyka się, współpracuje, rozgrywa mecze. Także jest to już w tej chwili jakiś, jakaś tradycja, na pewno.
Ten rocznik dobry, taki dla Sparty, znaczący.
Tak, jest to rocznik dziewięć siedem i młodsi, jest to znaczący rocznik. W trampkarze już w tej chwili dzieci grają od najmłodszej grupy Orlika. W tej chwili jesteśmy jako M K S Sparta Oborniki, pod którą podlegają grupy młodzieżowe.
Orliki, młodziki, trampkarze, juniorzy i później grupa seniorska już. Byliśmy kiedyś nazywani szkółką piłkarską Sparta Oborniki, ale w tej chwili wprowadziliśmy małe zmiany.
Dwie różne organizacje.
Jesteśmy, tak, jesteśmy jednym klubem, jednym klubem, który, pod którym działają grupy młodzieżowe i grupa seniorska.
Partnerem i sponsorem turnieju była firma Kotta, produkująca meble tapicerowane, która stara się promować obornicki sport.
Ze sportem obornickim zaczęliśmy współpracować poprzez piłkę ręczną. Obecnie też dofinansowujemy szkolenie i różne turnieje młodzieży obornickiej w piłce nożnej.
Mhm.
A jak będzie dalsza przyszłość wyglądała, czas pokaże.
Piłka nożna. Też mieliście już jakiś związek bliższy, czy to jest wasza pierwsza możliwość współpracy z chłopakami przy takim turnieju? Gdzieś już im jakoś wcześniej była jakaś forma współpracy?
Współpracę rozpoczęliśmy z finansowaniem wyjazdu właśnie młodzieży ze Sparty Oborniki na turniej do Francji. Teraz zorganizujemy właśnie pierwszy taki turniej o puchar prezesa naszej firmy, a w przyszłości być może będzie to jakoś tradycją już coroczny. Zobaczymy.
Turniej wygrała Sparta, która wyprzedziła między innymi silny zespół Warty Poznań, a wszystkim spotkaniom przyglądał się nowy trener drużyny seniorów Radosław Wrzesiński.
Są zapewnienia tutejszych działaczy, że, że, że się zmieniło pod względem zarówno finansowym, jest stabilizacja finansowa, czego wcześniej nie było, z tego co się orientowałem, a także są zapewnienia co do zawodników, którzy wcześniej tutaj grali i, i z miłą chęcią wrócą ponownie do Sparty walczyć o, o utrzymanie, przynajmniej w tym sezonie, bo, bo takie są realia, a w przyszłości? W przyszłości mam nadzieję, że awans do trzeciej ligi i, i to jest nasze założenie. Długoplanowy plan taki jest, że, żeby zostać w trzeciej lidze. No i ruszamy, ruszamy, mamy dwa miesiące przygotowań. Nie ukrywam, nie będą to łatwe przygotowania dla chłopaków, no ale, ale też cel mamy postawiony jasny i, i będziemy musieli.
Zna pan tą drużynę, jakość zawodników? Czy będziecie się poznawać? Czy ma pan już pewien pomysł na nią? Na ustawienie, na formację, na grę, na sposób gry?
Tak, tak, tak. Mam, myślę, że każdy trener ma jakiś swój styl prowadzenia drużyny, jakieś ulubione ustawienie. Ja też już takie mam, znam chłopaków, wiem co potrafią, wiem jak wcześniej grali, nie będę wprowadzał wielkich rewolucji, przynajmniej na początku. Potrzebuję na to po prostu czasu. Teraz najważniejszy jest wynik, który musimy wywalczyć w najbliższych meczach. Mamy cztery mecze zaległe, które dogramy. Mam nadzieję, że, że nazbieramy tych punktów odpowiednio, odpowiednią ilość, żeby pozwoliła nam się utrzymać.
I co dalej ze Spartą i obornickim sportem? Wszyscy są optymistami, więc raczej po czasach ciężkich powinny nadejść lepsze.
Musi powstać coś w rodzaju grupy roboczej, która cały czas jest w żywych konsultacjach z osobami zainteresowanymi, no i z urzędem, bo nic nie można robić dla ludzi bez ludzi, prawda? Także im bardziej będziemy się wsłuchiwać w to, co mieszkańcy chcą, to, co sportowcy, to myślę, tym, tym lepsze wyniki będziemy mieli, a mamy się czym pochwalić i myślę, że śmiało może to być wizytówką też Obornik.